Otwieram trzydziestą piątą uroczystą sesję Rady Miejskiej Bielawy. Stwierdzam prawomocność obrad. W dzisiejszej sesji bierze udział dziewiętnastu radnych. Porządek obrad dzisiejszej uroczystej sesji. Punkt pierwszy. Rozpoczęcie obrad. Punkt drugi. Wręczenie aktu nadania tytułu Honorowego Obywatela Miasta Bielawa. Punkt trzeci. Zakończenie obrad. Na dzisiejszej uroczystej sesji w naszym kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Bielawie serdecznie witam dostojnych gości i wszystkich Państwa. Rada Miejska Bielawy nadaje tytuł Honorowego Obywatela Miasta Bielawa księdzu Stanisławowi Chomiakowi. Bielawa, dnia dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące ósmego roku, podpisał przewodniczący Rady Miejskiej. Czcigodni rodzice naszego księdza.
Panie Burmistrzu, Panie i Panowie Radni, drodzy współbracia w kapłaństwie, szanowni moi rodzice, drodzy moi parafianie, drodzy ci, którzy należą do naszego dekanatu i wszyscy goście. Nie ukrywam, że z wielkim wzruszeniem dziś staję przy tej ambonce i przy tym ołtarzu. Chcę bardzo serdecznie podziękować za to wysokie wyróżnienie otrzymane od Rady Miasta na wniosek pana burmistrza. Wiele zapewne się dokonało, ale trzeba pamiętać, że to, co się udało zrobić na rzecz miasta, było możliwe dzięki wielkiej życzliwości i zaangażowaniu wielu ludzi. Nie sposób tu nie wymienić moich współpracowników i obecnych, i tych, którzy przez te dziesięć lat pracowali ze mną. Jak wiecie, przez te dziesięć lat było około piętnastu księży wikariuszy, którzy wiele serca wkładali w życie naszego miasta i naszej parafii.
Wielu ludzi świeckich od początku otoczyło mnie wielką życzliwością i wsparciem. Lista jest bardzo długa, wszystkich ich noszę w sercu, pamiętam w modlitwie ich zaangażowanie, ich dobre rady, ich czas, który poświęcali, nieustannie poświęcają, by parafia mogła tętnić swoim życiem, a również by udało się dokonać wiele dzieł w mieście. Dziękuję wszystkim obecnym i nieobecnym. Cóż, będę się starał nie zawieść waszych oczekiwań i tytułu, który otrzymuję. Ciągle dźwięczą mi w uszach słowa ministra Becka, który kiedy zażądano autostrady eksterytorialnej na posiedzeniu Sejmu powiedział, że są pewne granice ustępstw. Wartością, której się nie przekracza, jest honor. Cieszę się z tytułu honorowego obywatela miasta Bielawy. Będę starał się go nosić godnie, jako człowiek honoru, któremu zawierzyliście.